Co pani dolega?
Mam mocne bóle kręgosłupa z takim przyciąganiem w stronę nogi i bóle barku.
Jak długo pani?
No, bóle kręgosłupa to już jest taki bardzo przedawniony temat, bo tak z 5-7 lat pewnie.
Tak.
Natomiast sam bark od roku, a noga to tak w międzyczasie się nasiliła.
Po dwa wizyty akupunktura jak się pani czuje?
Zdecydowanie lepiej, zdecydowanie polecam każdemu. Jest to coś, w co trzeba spróbować, bo tak naprawdę ja bardzo sceptycznie do tego podchodziłam, ale rzeczywiście już po pierwszym razie było zmiana do 90%. Drobne dolegliwości, które tak naprawdę, z którymi można normalnie żyć, gdzie wcześniej cały czas byłam na lekach przeciwbólowych, przeciwzapalnych.